Siemana, zaczynamy od ostatniego save'a i już mamy telefon na samym starcie.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Dobra, więc ktoś znalazł kupca na nasz towar. Najprawdopodobniej w najbliższych misjach będziemy musieli mu przeszkodzić. <gasps> Yeah. Dobra, dobra, dobra. To, że nie mam superowego auta, nie znaczy, że mogę je niszczyć, nie? Lecimy do Le, do Le na minimapy. Kurwa mać! Je umiem w tym Vice City ludzie jeździć, tragedia. Mówię wam, to jest po prostu porażka, jak to ludzie jeżdżą czasem. Kradną samochody, co to? No kurczę beczka. Dobra, muszę ogarnąć dupę. Jechać do tego Elki i zrobić tą misję. No bez kitu. To już zaczyna się robić nudne takie jeżdżenie w kółko. Ulala. <clears throat>
Ah, oh, oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez, I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets five years for fraud. You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
All right, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life?
Dobra, no to tyle. No Jezus, nieszczęśliwy wypadek. Ale motek może się przydać, tu się zgodzę.
Dumb Florida moron.
Muszę zastraszyć dwóch przysięgłych, ale nie mogę ich zabić. Nic prostszego.
Lecimy najpierw do trójkąta. Wie. Kurde, powiadomienie z Escape'em się tam migota. Dobra, no to pojedziemy do trójkąta, wypierdolimy mu bułę na Czechy. I tyle w temacie, nie? Nie pamiętam już tych misji z Vice City tak za bardzo, ale... No, wam powiem, że tą kojarzę, nie? No, zawsze była... O, pizza. Kurde, no i co to miało znaczyć? Pierwszeństwo miałem, kurwa mać, że tak się wyrażę. A wiem, to... No wiem, wiem, dobra. Siema. Eee, no to wiem właśnie. Przysięgły. Ale mu rozwalę to auto. Cholera jasna ciasna. No! To się nazywa demolka. No nie wiem, ja mam zrobić, że ono wybuchło, czy jaki chuj. No.
I can't believe this is happening. Innocent until I say otherwise.
No i został zastraszony. To jednego mamy z głowy, mogę sobie jego auto wziąć? Mogę. Ale szczerze mówiąc, po co mi to auto, jak mam swoje? Mm. <laughs> Dobra, lecimy do następnego kondona. Do kwadracika. Jezu, zaczęło się, zaczęło się. Już się kurczę beka zaczęło, nie? Tutaj trzeba na Renatce. I teraz będzie skok roku. We are the champions! Tarara, dum dum. Evolution. Tarara. Widzieliście to? To był profesjonalny skok z nieuszkodzeniem samochodu. Wie. Dobra. Tutaj jest następny. To był już zakręt z uszkodzeniem auta. Ale to tam mniejsza o to, nie? Tutaj mamy koleżkę.
To to jego auto? Nie, ja muszę mu chyba przypierdolić. Siema.
You remember Giorgio? You remember he's innocent?
Zacząłem napierdalać chłopa młotkiem, co to było w ogóle? Co to w ogóle za misja? A, auto mi już ukradli. Nie, tam zaparkowałem. Tak? Nie, to nie moje auto. No moje. Nie. To jest takie same, tylko że nie moje. A więc, albo i moje ktoś odrestaurował i tu zaparkował sobie, bo był na tyle inteligentny. O!
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
I ain't got no suntan.
Well, you ain't got my money either, so I'm wondering to myself. What are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing?
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
No to dzwonił Sonny. Ten, ten taki... Ten z pierwszego odcinka z tym cygarem, co tak się o swoje pieniądze bał. O, mamy pasażera. To cóż. Wow, wow. No kurde, musiałeś skręcać w prawo. Nie mogę już sobie odpuścić. No patrz, i policjant chciał mi skoczyć pod koła. I na mnie poszło oczywiście, że to ja go potrąciłem. Ej, bez kitu, polic-, nawet policjanci nawet w Vice City są bezkarni. Znowu ktoś dzwoni.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
To pójdę, ty, jak będę miał czas. Ci ludzie nic.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Not in person.
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Who are these pricks anyway?
No elegancko.
Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Kolejna misyjka jakaś ciekawa. Zmień ciuch w sklepie Rafael. Czyli znowu muszę się przebrać. Ojej.
I like to enjoy a Rusty Brown's ring donut.
Dobra.
I like to lick lovingly around the outside and then thrust my tongue in the middle. I like to punch it vigorously.
O Jezus. Jest, nie już muszę się przebrać, to jeszcze masakruje swoje piękne auto.
I just love a battle all over my face. On Friday nights, I just can't stop eating Rusty Brown's ring donuts.
Dobra, dobra. Tutaj gdzieś teraz jest ten Rafael, widzę na minimapie.
Oh my God, so good.
Jeżeli to ten Rafael.
Sometimes I like to wear women's panties and walk around Fifth Street.
O. Hitmajera. Mi zaraz auto ukradną. Ojej. W co się przebrałem? W robotnika. Dobra. To już wiem, że ta misja będzie ciekawa, bo ją pamiętam. Tak podejrzewałem właśnie po tej ich rozmowie, że to będzie ta misja. Ale już się i tak nie mogę doczekać mojej ulubionej misji w tej grze. Helikopterka, żeby rozjebać budynek tych budowlańców. To jest tak przechuj chujowa misja. Tak jej nie lubię. Boże, jak ja jej nie lubię. <laughs> Nigdy jej w sumie nawet sam nie zrobiłem. Zawsze ktoś mi pomagał. Teraz będę miał okazję. Już tak jak mówiłem, w Vice City grałem ostatnio z pięćset lat temu. Dobra, zaparkujemy. O! Bunt, bunt jakiś. Wolne związki robotnicze! Chcemy pracy! Chcemy, kurwa, pracy! Chcemy pracy! Dobra. Czekajcie, bo będzie rzeźnia. No i się zaczęło. Furtkę. Jakie te auta mam poniszczyć, kurwa? Aha. Dobra. A to autko? Też jakoś w ten sposób mogę zniszczyć? No, to nic mi nie dało, kurde beczka. To zniszczę. Pyk. W nieco ciekawszy sposób to auto zniszczę. Dobra. Jak, w jaki sposób by to auto wykończyć? Już chyba wiem nawet. No, już wiem. Jak wy też wiecie, to ty. Dobrze. Patrzcie. Tutaj jest ryzykowne dosyć. Ale kto nie ryzykuje szampana, nie pije. Dlatego... No i chuj. Ale zaliczyło mi misję. <laughs> <laughs> Misja samobójcza, kurwa. Ja pierniczę. No ale nie mam broni. No trudno, trudno. Trzeba mi auto. Nie policyjne.
Hola, Mister Vercetti.
<sighs>
Yeah.
Uh, this is Cortez. You were at my party?
Yeah, I remember.
Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
Nie wiem, i tak to jak skończyłem tamtą misję, dalej mnie bawi, ale dostałem za to tysiąc kafla. <laughs> Tysiąc kafla.
Press the issue. Vice City is in trouble, and I think we're not really providing any serious solutions.
Dobra, pojadę do... tej budki bym pojechał.
So far, we've got secessionism rearing its ugly head for the first time in a century and a half.
W sumie w kolejności to ona była... W kolejności to ona była... Gdzie ona jest? Budka telefoniczna. Wyłącz tą legendę. No dobra, chuj, znajdziemy.
Not to say over-opinionated and moronic, Mister Crayshaw, how do we stop people running amok in the city with machine guns and heavy artillery?
Poradzimy sobie. Dobra. No jeju.
You've got to give a man a chance.
Już, nawet, już przestaję nawet narzekać na tych, jak oni tu jeżdżą.
Prisons are overflowing with wasted potential.
Po prostu to jest śmieszne.
Make the guilty men innocent once more.
Dobra, już wiem, gdzie jak coś jest pigułka
Free them from themselves.
How? How on earth do you do that?
spowalniająca. Ona chyba była.
Well, you could let them off.
Marvelous.
Dobra, dobra, dobra.
Great. That's a sensible plan.
Tutaj będzie teraz jakiś
Then they wouldn't be guilty anymore.
We've been doing that for years, you idiot.
szef.
How do you think we keep prison costs down?
Ła, będę miał coś, podejrzewam, ten helikopterek.
They, they by magic or cooking the books.
Boję się tego, oj, boję się.
We save that for education. But, as in most things, we in government are saving money so that
No ale kto nie ryzykuje szampana, nie pije.
Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt, and you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat eight tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
This guy's my new friend. I never had a friend with a weight before.
No czyli znowu muszę się przebrać. I pamiętam, to kojarzę tą misję też. Dobrze jest z helikopterkiem, bo jednak wolę tą misję z helikopterkiem sobie zostawić i robić ją na początku odcinka, żeby najwyżej pochłonęła mi cały odcinek.
Dobra, trzeba będzie na rondzie zawrócić. Dobra. Dobra, zawróciliśmy sobie. W ogóle jadę jakimś trabantem, co to ma znaczyć? Też u Rafaela mam znowu się przebierać? Czemu chłop podniósł ręce? Jak ja go prawie potrąciłem, nie? Dobra. Jest to auto jest takim shitem, że aż mi szkoda tego auta. Nie, jakiś nowy sklep. Z odzieżą. Gdy auto zaparkowane, można się przebrać.
Is this me?
Jak ja wyglądam? Który to powiedział? Który to powiedział? Ty? Kurwa, ty? Masz szczęście, że nie mam klamki, ale wiem, że to ty. Dobra. Jest, nie jedzie naprawdę nic, żadne inne auto.
I only wish I'd married their father.
Dobra, wsiadę. Jeju, czemu nie ma żadnego Lamborghini? Ale tu niedaleko. To w sumie. Ale jest to auto, to auto też jest fajne. Nie pamiętam, jak ono się nazywa. Ale jest fajne. Maluch, Fiat sto dwadzieścia pięćdziesiąt P. Mam go zabić, innymi słowy. Za łepana to było łatwe, bo wpisywałem kod, jak już weszło, już, jak już byłem na polu golfowym i to się kończyło w sumie...
This great city and cast an evil eye on degenerates.
Pff, no jak to się miało skończyć, no?
And when the imminent nuclear strike occurs, those who put faith into action with sufficiently generous contributions will join me inside the Pastor Richard Salvation Statue as we blast into space.
Łatwo, tu gdzieś jest kij golfowy chyba. W sumie jakbym miał kij golfowy, to już by było łatwiej. Mi się wydaje, że tutaj gdzieś zawsze był kij golfowy.
Contribute to the Pastor Richard Salvation Statue Fund.
Co mam zrobić w sumie?
Pick up your telephone.
Kiedyś to życie było łatwiejsze, zawsze go ze snajperki ściągałem, pamiętam.
Call now one eight six six nine save me.
I było mission complete. A wtedy miałem grę po angielsku oczywiście, bo jak mogłem mieć grę po polsku, kiedy nawet internetu nie miałem, no. Dobra, trzeba coś skminić. To takiego fajnego, nie? Tutaj mamy życie. Jak coś, będę pamiętał. Dobra. Już się nie wywalaj. On gra na tych. Hmm. Co tutaj można skminić? Pomyślmy. Tego chyba nie skminię. Trzeba jeszcze raz. Nie, tego nie skminię. Dobra.
This guy. Boys, deal with him.
O kurwa.
To that psycho!
O cholepa.
Daddy gave me that.
Wow! Wow! Będzie zadyma. Będzie, ale on mi spierdoli. O, dawaj go. Misja udana. Rara. Dobra. Powijam pacyfundę. Oni mnie dalej gonią? No chodź kurwa, chodź cwaniaczku. Dobra, jak chcę teraz wyjść? Oto jest pytanie, czyż nieprawdą jest to, że pora na... <laughs> Nie. Dobra, myślę, że możemy spróbować jeszcze jakąś jedną misyjkę zrobić, teraz polecę dla odmiany do tego telefonu. Albo do C, do C, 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 do Cortiza, tak? No. Dobra, już prawie jesteśmy przy wyjściu z tego całego pierdolonego teamfightcenia. No i mamy kij golfowy, no i hit. Moja pierwsza broń po tym, jak umarłem w misji samobójczej. Siema! <laughs> Dobra. No i co, przebrałem się z golfisty na golfistę. No. Dawać, lecimy, lecimy, lecimy do Cortiza. O, to autko jest fajne. To jest, to autko jest już konkretne. Już nie jest takie jak ten Trabant. Dobra, dawać, trzeba do Cortiza i zrobić misyjkę, zakończyć odcinek i czekać do następnego. Wie.
Non-stop rap music all over Vice City.
Dobra, dobra, i teraz będzie kurwa lot! Teraz to ja śmigam, tym autkiem to ja mogę latać, wie. Czemu ja tego auta nie kupiłem sobie w Ameryce? Zawsze mnie zastanawiało, czy takie auta są naprawdę w tej Ameryce. Taki... No dobra, już do tego telefonu pójdziemy. Ja już mam lipne przeczucia co do tej misji. Że to będzie misja misjonarzów. Ja mam tylko czterdzieści H P. Dobra.
Mister Teal'c, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business.
I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Co jest? Tu zostało dostaw? Jakich kurczę beczka dostaw? czterdzieści osiem. O kurwa, mi tam ktoś ucieka. Ja go muszę chyba skończyć, nie? No, to, to, to nie była taka trudna misja. Była jedna z prostszych, jakie dzisiaj zrobiłem. Milordzie. Dobra, myślę, że nie ma co świrować pawiana już. Pojedziemy odnowić furę. Nie no, po co mam odnawiać furę, jadę po jakąś broń. Nie będę kupywać jakoś dużo, ale jakąś kupię, nie? Pójdziemy zapisać, no i zakończymy odcineczek, nie? Czy nie? Tak. Brak towaru. To ekstra. Nie chcę szoguna. Dobra. Myślę, że styknie. Mam tyle. No i do save'a teraz. Ja tutaj dużo... Dużo gadać. Bo... Yy, lol. dwadzieścia piętnaście. Dobra. Świrow... A, a, e, patrz teraz. Wymijanie. Chuj, że wyprzedzanie, ale dobra. Dobra. Weź zejdź mi z parkingu, chłopie. Dobra. Dobra. Muszę zniszczyć dowód zbrodni. Jezus, zejdźcie mi z drogi! No, dobra. Ola, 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 pela. Dobra, no to myślę, że odcinek był fajny i do zobaczenia w kolejnym odcinku, nie? Siemanko.